Takie poranne, lekkie mobility. Rozłóżcie sobie matę. Po co poduszka? Po to, aby łatwiej się siedziało. To prawda, wystarczy położyć sobie pod tyłek poduszkę, aby usiąść lekko wyżej i wtedy możemy na przykład docisnąć kolana do maty. Jeżeli nie dacie rady w ten sposób docisnąć kolan do maty, to po prostu usiądźcie tak z kolanami lekko wyżej, czyli po prostu skrzyżnie. Dzisiaj mobility zaczniemy od uruchamiania grzbietu, skręcając tułów raz w lewo, raz w prawo, raz w lewo, raz w prawo. Muszę się do Was trochę mocniej przysunąć, bo haczę o ścianę. O, teraz będzie dużo lepiej. Skręty tułowia. Pamiętajcie, aby wykonując rano to ćwiczenie zaczynać od lekkich skrętów. W miarę upływu czasu i wykonywania ilości powtórzeń możecie skręcać tułów trochę mocniej. Pamiętajcie, że sami również ustalacie tempo. Możecie skręcić tułów, zatrzymać, zmienić kierunek, zatrzymać lub trochę szybciej. Wszystko zależy od waszej <laughs> wewnętrznej energii i tego, jacy jesteście i jak lubicie ćwiczyć. Ćwiczenia w grupie, ale jednak indywidualnie. Mamy na to przestrzeń raz w prawo, raz w lewo, od lędźwiowego odcinka kręgosłupa po łopatkę. W ten sposób powinniśmy odczuwać ten ruch, który ma pomóc zwiększyć ruchomość tułowia, bo generalnie trening mobility pozwala przeżyć dzień bez bólu, jeżeli dobrze się nasmarujemy. Po drugie, zwiększy ruchomość i zakresy ruchów właśnie w stawach. I to już teraz wykonujemy. Grzbiet leżał przez całą noc. W większości przypadków praktycznie bez ruchu. Na dobrym lub na złym materacu. Możesz obudzić się z bólem, z drętwiejącą ręką. Wszystko dlatego, że gdzieś na przykład dociskaliście jakiś nerw. A ciało lubi się ruszać i bez ruchu cierpi. Ok, to teraz wyraźnie skręcamy tu w wybraną stronę, pogłębiamy ruch i zatrzymujemy. Skręcamy tu w moim przypadku w lewo, patrzę również przez lewe ramię. Prawa dłoń, która odpycha się od lewego kolana, jest wyprostowana w łokciu i wyraźnie czujemy, że odpychamy się od kolana.
5, 4, 3, 2 i 1. Zmiana strony. Teraz lewą ręką wyprostowaną w łokciu odpycham się tak, aby skręcony tułów w prawą stronę czuł, że się wykręca jeszcze bardziej, bo my mu pomagamy, odpychając się lewą ręką od prawego kolana. I zmiana trochę dynamiczniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. To teraz na boki uelastyczniamy kręgosłup. Ja do Was macham, Wy możecie machać do mnie. Raz ręka prawa górą, raz lewa. Zwróćcie uwagę na to, że ręka, która opiera się o podłogę, jeszcze jest w miarę wyprostowana, ale z upływem czasu chciałbym, aby łokieć ręki, która dotyka podłogę, coraz bardziej zbliżał się do maty. Czyli coraz bardziej ta ręka, żeby się zginała. Pamiętajcie, że nie dochodzimy do momentu, w którym odczuwalność jakiegoś naciągania, które mógłby przerodzić się w ból, byłaby nieprzyjemna. Nam zależy na przyjemności, na pogłębionym ruchu, który przynosi ulgę, a nie ból. Możemy sobie zrobić taką skalę odczuwania bólu od 1 do 10, więc tutaj ból 1, 2, nie więcej. To ma być przyjemne i w żaden sposób nie może przynosić jakiegoś takiego bólowego zmęczenia w trakcie naszego mobility. Zobaczcie, coraz niżej schodzę łokciem już prawie do ziemi. Jeden ruch, drugi i coraz niżej. Oznacza to, że uruchomiłem grzbiet, elastyczność kręgosłupa jest widoczna. Odżywiamy przestrzenie między kręgami. Pamiętajcie, że prezentowane ćwiczenia również są dla osób zdrowych. Co to oznacza? Jeżeli ktoś z Was jest po kontuzji, ma jakąś chorobę układu szkieletu, czegokolwiek, co mogłoby powodować pogorszenie. Bo inaczej, zacznijmy od tego, że ruch taki jest zdrowy Bardzo często fizjoterapeuci zachęcają do ruchu w procesie rehabilitacji, wtedy szybciej się leczy, ale są również wykluczenia. Wiele osób nie może w ten sposób się ruszać, więc pamiętajcie, znając swoje ograniczenia, musicie brać to zawsze pod uwagę i nie wierzyć ślepo w to, co mówią osoby zdrowe, które mogą wykonać wszystko, tak jak ja. Jeżeli macie problem w lędźwiowym odcinku kręgosłupa, wypadający dysk, który już na przykład wypadł, albo jesteście po operacji, albo też macie już coś w kręgosłupie wszczepione, jakieś druty, no to znacie swoje ograniczenia. Jeżeli trener z internetu mówi łokieć do ziemi, a ty nie możesz, bo możesz jedynie delikatnie położyć rękę na ziemi, to tak zatrzymaj. Pamiętajcie, wasze bezpieczeństwo i wasze zdrowie na pierwszym miejscu. Jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. I w ten sposób udało nam się przyjemnie rozruszać grzbiet. To teraz wyciągamy poduchę spod bioder, rozstawiamy stopy na szerokość bioder, opieramy się rękoma z tyłu i staramy się dotknąć prawym kolanem lewej pięty, lewym kolanem prawej pięty. Prosty, przyjemny ruch, który obudzi biodra i stawy biodrowe. I teraz zajmiemy się już tą częścią ciała. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Teraz uwaga, raz prawe kolano do środka, raz lewe. Prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe. Prawe kolano do lewej pięty, lewe kolano do prawej pięty. Prawe do lewej, lewe do prawej. 10, 10, 9, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1 i 1. I teraz na zewnątrz. Raz prawe, raz lewe. Raz prawe, raz lewe. Kolano na zewnątrz, na zewnątrz. Jedno zostaje skierowane do góry.
Raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, pięć, pięć, sześć, sześć, siedem, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziewięć, 10 i 10. Słuchajcie, to jest higiena dla organizmu. Takie ćwiczenia to jest jak mycie zębów rano, po południu i wieczorem. Coś, co powoduje, że możemy dłużej, bez bólu i prościej i łatwiej żyć. Opieramy obie stopy na podłodze, ręce również z tyłu na wysokości ramion. Podnosimy lekko biodra do góry i bujamy prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Skoro już jesteśmy w pozycji prawie leżącej, to na chwilę wróćmy do pozycji leżącej i naprzemiennie przyciągamy kolana do brzucha. Raz prawe, raz lewe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Róbcie dalej, a ja tylko zwrócę uwagę na to, że chciałbym, aby podczas tego ćwiczenia lędźwiowy odcinek kręgosłupa był przyklejony do podłogi, czyli staracie się lekko podwinąć biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Lewa noga zgięta w kolanie, prawa wyprostowana, obie ręce wzdłuż tułowia, podnosimy prawą nogę i opuszczamy. Stopa zadarta. Prosty ruch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Chwytamy udo z tyłu, taki koszyczek robimy, lewą nogę prostujemy. Mamy to i prostujemy prawą nogę w kolanie delikatnie 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Prawa noga zgina się, odkładamy stopę na ziemi, ręce z powrotem wracają na podłogę wzdłuż tułowia, zadartą lewą stopę podnosimy do góry i opuszczamy również spokojnie 10 razy. Raz i opuść. Dwa i opuść. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Wyprostuj prawą nogę, lewą chwyć pod udem i prostujemy 10 razy w kolanie. Pamiętajcie, nie rozciągamy maksymalnie, zależy nam na smarowaniu stawów, a nie rozciąganiu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. I teraz chwytamy od zewnętrznej strony, powoli podnosimy tułów, przechodzimy do podporu przodem. I teraz uwaga, jeżeli czujesz jakiś dyskomfort w podporze przodem, masz za twardą matę, wystarczy, że położysz sobie poduchę pod kolana i od razu świat wygląda inaczej. Jest przyjemniej. Czujecie to? Mam nadzieję, że tak. Dobra. Przed nami kocie grzbiety i różnego rodzaju skręty tułowia i opuszczanie bioder, aby jeszcze bardziej ułatwić nam dzisiejszy dzień. Zaczynamy od kocich grzbietów. Ułóżcie dłonie idealnie pod ramionami. Pamiętajcie, aby ręce nie były maksymalnie wyprostowane w kolanach, aby ten ruch był bardzo pogłębiony. Zwłaszcza ten ruch, kiedy mamy podwiniętą miednicę, opuszczoną głowę i patrzymy wręcz na pępek. I mocno wypięty piersiowy odcinek kręgosłupa. Opuść do góry. Rozluźnij i do góry. Dlaczego nie mówię, aby pogłębiać maksymalnie lordozę w ruchu w dół? Dlatego, że nie każdy powinien to robić, więc bezpiecznie jest podwinąć, opuścić głowę, wypiąć piersiowy odcinek kręgosłupa i rozluźnić. Raz, dwa. Ponieważ my i tak jako ludzie mamy bardziej tendencję do pogłębiania lordozy w ciągu dnia od siedzenia i stania, więc teraz staramy się tylko podwinąć biodro. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. I teraz samo biodro, ok? Podwijamy, wywijamy. Tylko biodro. Raz, dwa. Skupiamy się bardziej na podwinięciu. 3, 4. Podwijamy ogon. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Zwróćcie uwagę, może zauważyliście, że zmieniłem ułożenie rąk. Miałem ułożone dłonie na płasko z otwartymi palcami, czyli tak, ale w pewnym momencie zbiłem ręce w pięść i ułożyłem je trochę inaczej. Po prostu poczułem dyskomfort, że już dłoń się i nadgarstek zmęczył w tej pozycji i czas to zmienić. Wy również tak możecie robić. I teraz pełne kocie grzbiety. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. Wystawiam prawą nogę do przodu, podnoszę tułów do góry, lewa noga zgięta w kolanie, zadzieram stopę z tyłu dla lepszej równowagi. Jeżeli chodzi o samą równowagę, to nie musicie trzymać idealnie kolan w jednej linii prawie, bo wtedy możecie się przewrócić. Zawsze warto wystawić lekko stopę do boku. Zobaczcie, co mam na myśli. To jest prawie w jednej linii, prawda? A jeżeli lekko postawię sobie do boku, od razu mam lepszą równowagę. I będąc już w tej pozycji, skłony na boki. Raz, dwa. Z lekkim wypchnięciem biodra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9 i 10. Dwie rzeczy naraz. I kręgosłup, i biodra. Zmieniamy nogę. Teraz prawą opieram się kolanem o ziemię. Lewa do przodu i na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Jeszcze raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Doskonale. Biodro powypychane, wracamy do pozycji lewe kolano na ziemi, prawa noga do przodu. Opuśćcie lekko tułów nad udem, aby nie pogłębiać lordozy. Lordoza to jest to wgłębienie tutaj na dole pleców, ok? Czyli staramy się wyjść z tej pozycji do lekkiego pochylenia. Tak aby teraz opuszczać biodro. Raz i góra. Dwa i wyżej. Trzy do góry. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zatrzymaj. Do góry. Teraz prawą nogę, która stoi prawie na linii z biodrem, przesuwamy lekko w prawo. Jeżeli nasze udo byłoby wskazówką zegara, tą małą, to wskazywałoby w tym momencie godzinę pierwszą, okolice 15 po, czyli nie 12 i nie trzecia, coś pomiędzy. I znowu opuszczamy biodro w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i dycha. I teraz wyraźnie kolano na godzinę trzecią. I do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Wracamy do podporu przodem i wykonamy kilka okrężnych ruchów kolanem na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Pięknie rozruszane prawe biodro. To w takim razie lewe zrobię przodem do Was, abyście dokładnie zobaczyli te godziny, te 12, pierwszą i trzecią. Ok, prawe kolano oparte o podłogę, tułów lekko pochylony nad udem i schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godzina pierwsza. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I godzina 15. Przepraszam, tam była 15, tu będzie dziewiąta. Czyli tu nie była pierwsza, tylko 23. Ach, jedziemy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I znowu podpór przodem i rotacja bioderkiem na zewnątrz. Raz, dwa. To już się odwrócę do Was bokiem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok, czas się podnieść. Obie stopy na ziemi, pozycja kuczna. Powoli podnosimy biodra do góry, rozwijamy się kręg po kręgu, głęboki wdech. I teraz uwaga, zrobimy sobie przysiad z rękoma podniesionymi na wysokość ramion. Schodzimy w dół, kładziemy obie dłonie na podłodze, podnosimy biodra do góry i rozwijamy się kręg po kręgu. Ponownie ręce na wysokość ramion, opuszczamy tułów, odkładamy ręce na podłogę i podnosimy biodra do góry, rozwijając się kręg po kręgu. Ręce na wysokość ramion, opuść biodro, ręce na ziemię, biodra do góry i rozwijamy się kręg po kręgu. Podnieś ręce na wysokość ramion, opuść biodra schodząc w przysiad, połóż dłonie na ziemi, podnieś biodra i do góry. I jeszcze raz. Ręce na wysokość ramion, zejdź nisko, dłonie na ziemię, podnieś biodra i do góry. Ręce wyprostuj, opuść biodra, połóż ręce, podnosimy biodra do góry i rozwijamy tułów. Jeszcze raz ręce na wysokości ramion. Opuszczamy biodra. Ręce na ziemi, biodra do góry i rozwijamy tułów. Hop.
Uff, trzy głębokie wdechy. I ciekaw jestem, jak czujecie się po tych dwudziestu kilku minutach tego porannego mobility. Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli oglądacie mnie na YouTubie, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę i oczywiście postawcie kawę, jeżeli podoba Wam się to, co robię. Link do kawy znajdziecie w opisie i w komentarzu. Na razie.